Cześć, z tej strony Marek. Dziś odpakujemy sobie edycję jubileuszową gry Trickerion. To jest polska edycja gry Trickerion, tej edycji jubileuszowej. Dwa lata temu, jeśli mi pamięć nie myli, mieliśmy poprzednią edycję jakąś tam, ona się nazywa kolekcjonerska, chyba taka była jej nazwa. Miała taki ciemnobordowy, ciemnobordowe pudełko, ale w międzyczasie z okazji dziesięciu lat gry Trickerion Mindclash Games zrobił wspieraczkę na GameFoundzie tej edycji. Ta edycja, oprócz tego co było wcześniej, zawiera w sobie między innymi, tu mam taką rozpiskę, która była z tyłu pudełka, rozszerzenie sztuki tajemne, nową planszę, monety i tak dalej. Więc to już jest taka edycja niby kompletna, kompletna. To jest polska edycja. Podczas kampanii na GameFoundzie można było wesprzeć, wybrać sobie wersję językową i to właśnie portal był odpowiedzialny za e, polską edycję, tak jak za tą, która wyszła dwa lata temu. Tą edycję też można kupić w sklepie portalu, ale można też, jeśli macie poprzednie, można kupić tylko to się ma jakiś pakiet rozszerzeń deluxe, czyli te wszystkie rzeczy, które były w nowej wersji, można też kupić sam ten tylko i wyłącznie dodatek sztuki tajemnej, jeśli zależy Wam tylko na tej zawartości gameplayowej. Więc jeśli macie tą poprzednią edycję, to się nie przejmujcie, bo można ją sobie, można sobie do niej dokupić po prostu te elementy nowe, które wyszły w tej edycji. Dużo się nagadałem, bo dużo tych edycji, <laughs> można się pogubić. Także teraz sobie zajrzymy do środka. Od razu Wam pokażę jeszcze, mam coś takiego jak Wooden Trick Marker Set. Ten zestaw w ogóle dostałem od Mindclash Games, za co bardzo dziękuję. I Wooden Trick Marker Set to są po prostu mm, znaczniki, żetony, y, które używamy w sztuczkach, które są drewniane. Po prostu one są tutaj drewniane i one zastępują kartonowe, które są normalnie tutaj w pudełku, a takie rzeczy jak metalowe monety y, są już zawarte wewnątrz tej edycji jubileuszowej. Wiem, że jeszcze jest mata neoprenowa dostępna do kupienia osobno, także trochę tych rzeczy do Trickeriona jest. Pudełko jest bardzo ładne, ja spróbuję Wam je jakoś podnieść, pokazać. Ciężkie też jest, bo jest tu nic nie wypstrykane. Ono ma takie czerwone, e, widzicie, zdobienia, bardzo ładnie to wygląda. O Jezu! Ech, jest tutaj dużo rzeczy w środku do wypstrykania, do ogarnięcia. To pudełko też się na razie na płasko nie zamyka, ale jak sobie to wszystko w środku wypstrykamy i zorganizujemy, no to e, wszystko się ładnie zamknie. Mimo że to pudełko jest dosyć spore, to i tak porównując do innych gier Mindclashów typu Voidfall, ten Galactic Box, czy Infinity Box do Anachrony, czy Perseverance, to ta gra się wydaje naprawdę mała i kompaktowa. Ale to jest też fajne w Trickerionie, że mimo że to jest edycja, która ma wszystkie dodatki, wszystko, wszystko co gdzieś tam wyszło, dalej to wszystko się zamyka w jakimś takim w miarę, że tak powiem, tak jak widzicie tutaj o standardowym, kwadratowym, no może jednak trochę większym, ale mimo wszystko w takim w miarę zwykłym pudełku, a nie jest to jakiś kolos, który zajmie Wam teraz pół pokoju. Mamy zasady gry, tych zasad, tych instrukcji, jeśli nie widzieliście nigdy unboxingu Trickeriona czy zawartości Trickeriona, możecie się przerazić, ile tego wszystkiego w środku tu jest, ale to jest gra podstawowa plus wszystkie dodatki, które wyszły na przestrzeni lat, których oczywiście nie musicie używać.
A na pewno nie powinniście używać na początku, kiedy uczycie się gry, więc niech Was nie przerazi ilość tych zasad i ilość instrukcji, bo ja już Trickeriona dość dawno nie grałem, ale na tyle, na ile pamiętam, no to faktycznie ta gra była dosyć intuicyjna i po przeczytaniu instrukcji i po rozegraniu w sumie już jednej partii, nie mówię o solo, bo do solo jest druga instrukcja, ale ogólnie mm, Trickerion był dosyć intuicyjną grą, ale też grą bardzo ładną, piękną, za chwilkę zobaczycie, jeśli nie widzieliście nigdy Trickeriona, no to będzie co oglądać, bo gra jest pięknie wydana i też pięknie zilustrowana. Akademia Dalgarda to jest taki duży dodatek, który wyszedł do Trickeriona. Mam tu kolejne kilkanaście stron. On tam chyba najwięcej dodaje, bo on dodaje całą taką nową planszetkę, którą dokładacie do planszy głównej. Także jest tego sporo. Dziedzic Dalgarda, tryb solo. Tryb solo jest osobnej instrukcji. Zrobił go David Turczi. No i powiem wam tak, no to nie jest może najprostszy wariant solo, w jakiej życiu grałem, ale też nie jest to najbardziej skomplikowany wariant solo Davida Turcziego. Pamiętam, że tak na początku było tutaj dużo do opanowania, ale dało się to spokojnie wszystko jakoś tam opanować i ogarnąć. I to mamy coś, co jest bardzo spoko, czyli przechowywanie komponentów, czyli instrukcję, która dokładnie Wam mówi, co, gdzie powinniście trzymać, przechowywać, gdzie powinno być coś odłożone, które karty, które znaczniki, które rzeczy. I to bardzo upraszcza rozgrywkę, bo w takich, znaczy może nie rozgrywkę, ale unboxing takiej dużej gry, bo wierzcie mi, ale dalej dużo, wielu wydawców jakby wydając tak wielkie i złożone gry, nie daje nigdzie takiej broszurki. I potem my to otwieramy, wszystko wypstrykamy i teraz się musimy zastanawiać i domyślać albo szukać gdzieś po necie, gdzie te rzeczy powinny być tak naprawdę schowane. Informacja, co powinno być w których woreczkach, co powinniśmy gdzie przechowywać. No, spoko, bardzo spoko. Woreczki strunowe, które na tyle, na ile pamiętam, w sumie są niepotrzebne, bo wszystko ma tu swoje tacki. Tu mamy zeszyty iluzjonisty, czyli taka pomoc, którą każdy gracz dostaje, hmm, która opisuje wszystkie żetony, znaczniki, karty, jakieś tam podstawowe akcje i to jest bardzo przydatna rzecz. Czy gracie solo, czy nie solo, no bo po prostu nie musicie, jakby wyjaśnia opisowo różne rzeczy, które w tej grze są. I każdy gracz dostaje taką książeczkę i nie musi ciągle wertować instrukcji. I są jeszcze zeszyt akademicki, który jest do tego dodatku Akademia Dalgarda, który też opisuje wszystko, widzicie, słownie, co te różne rzeczy, które tu znajdziecie w grze, robią. I to jest bardzo fajne, bo symbole symbolami, ikony ikonami, ale jednak opisowo, jak wszystko jest wytłumaczone, no to jest dużo łatwiej. Świt technologii to jest jeden z tych dodatków, które tam wyszły gdzieś po drodze do tej gry. No każdy z tych dodatków ma kilkanaście stron, więc jakby wiecie, no jakbyście chcieli wszystko dodać na początek, to głowa wam wybuchnie, ale kiedy już opanujecie podstawkę, no to sobie można według uznania dodawać te różne dodatki. I to jest właśnie fajne w Trickerionie, że te dodatki mają taką budowę modułową, czy możecie dodać coś, albo dodać coś innego, nie musicie wszystkiego oczywiście naraz, więc możecie sobie grę urozmaicać i dopasowywać do własnych potrzeb, czy do poziomu zaawansowania waszych współgraczy.
I tu mamy ten nowy dodatek, przynajmniej część komponentów do niego, czyli mm, sztuki tajemne, karty, coś tam do wypstrykania, planszetka, bo to jest jakiś taki mag, który z tego co czytałem podróżuje po planszy, przydaje jakieś takie magiczne zaklęcia. No ale widzicie, kolejny dodatek i kolejne kilkanaście stron, chociaż tutaj też widać, że wszystko jest jakby opisane e, krok po kroku, co te rzeczy robią. No ale jest, jest tego dużo, no jest tego dużo. Ale to mówię, to jest edycja na ten moment ostateczna Trickeriona. Czy tak całkiem ostateczna, nie wiemy, bo może z okazji piętnastu lat znowu wyjdzie jakaś inna edycja, ale na razie chyba Mindclash Games nic nie planuje więcej dodawać do Trickeriona. Różne znaczniki do wypstrykania, no i tak jak widzicie, te znaczniki tekturowe mają tutaj swój odpowiednik drewniany, czyli jak macie ten dodatek Wooden Trick Marker Set, no to nie musicie używać tych tekturowych, można sobie gdzieś je tam schować. I to samo z monetami, bo monety tutaj, zaraz zobaczycie na dole, są w wersji metalowej. Trochę tych rzeczy jest, ale też mówię, nie ma stresu, bo każda z tych, każdy z tych elementów ma gdzieś tam swoje miejsce w plastikowych różnych tackach, które są poniżej. Na pewno trzeba troszeczkę czasu Trickerionowi poświęcić po unboxingu, żeby sobie wszystko wziąć i posortować, poukładać. Trzeba sobie zrobić kawkę, herbatkę i sobie to wszystko ogarnąć. Plansze graczy, jedna z plansz, jedna z nich jest do wariantu solo. Każda gra dostaje taką planszę, tu układa sobie karty, karty lokacji swoich pomocników, karty sztuczek, które będziemy wykonywać, zasoby. Także planszetki mamy. Tu mamy planszę do tego dodatku Akademia Dalgarda, dwustronną, dwóch do trzech graczy albo dla czterech graczy. No jest tego dużo. <laughs> Nie czarujmy się, no Mindclash Games kiedyś nie robił trudnych gier, teraz nie wiem, bo oni poszli trochę ten Ironwood i ten teraz Ember, chyba Heart, tak się nazywało ta gra o smokach. Widać, że oni też próbują troszeczkę robić gry, że nawet Septima była trochę lżejsza, ale jednak no oni, oni są znani z takich gier ciężkich i dużych. To mamy planszę główną. Według tej rozpiski ta plansza ma jakieś nowe ilustracje. Czytałem jakieś tam opinie osób, które już miały tą, dostały już tą edycję jubileuszową i stwierdziły, że naprawdę zmiany są kosmetyczne. Ja trochę z tej rozpiski miałem wrażenie, że będziemy tu mieli dwie plansze, że nowo zilustrowaną planszę, no i jeszcze tą planszę, która była w grze podstawowej, bo tu jest jakaś pokazana, tu jest jakaś inna plansza pokazana, ale no nie, okazuje się, że plansza jest po prostu jedna w środku. Hmm, czy ona ma nowe grafiki w stosunku do tamtej? No nie wiem, zabijcie mnie, ale ja wam nie powiem, bo no nie pamiętam, jak wyglądała tamta plansza. Dokładnie już tak, żeby na pierwszy rzut oka to ocenić.
Na pewno ta plansza jest dwustronna i z jednej strony i z drugiej strony ma, to Wam pokażę, inne grafiki. Mi się wydawało, że tej poprzedniej edycji, ale może się mylę, może mi się już gry mieszają, bo już mówię, tych giereczek gra za dużo, że jedna z tych stron w tej poprzedniej edycji była do takiego wariantu prostszego, w której się chyba tej mrocznej uliczki nie używało, a druga strona była do tego wariantu pełnego, zaawansowanego, ale tutaj widzę, że jakby obie strony mają tą mroczną uliczkę i to wszystko, więc no nie wiem. A na pewno tutaj ilustracje są troszeczkę inne niż z tej drugiej strony, ale ta strona ma też tą mroczną uliczkę, te wszystkie elementy, więc nie wiem, może coś się tu pozmieniało. Tak czy siak. Mm. Problem jest taki, że ja w Trickeriona już nie grałem długo dosyć i musiałem sobie to wszystko znowu yy, przypomnieć. Znaczy, musiał, musiał, nie musiał. Chętnie sobie przypomnę, ale dlatego na pierwszy rzut oka już właśnie tych różnic nie jestem w stanie yy, wyłapać. Tacki, które mega upraszczają jakby przy, przechowywanie gry, bo po prostu <laughs> woreczki strunowe w takich złożonych grach euro to jest piekło i koszmar. Jak trzeba to wszystko ogarniać, to jest ciężko. No a mając takie właśnie tacki, przegródki, jest super łatwo. Karty, masa tych różnych kart. W ogóle, jak sami widzicie, Trickerion jest bardzo śliczną grą i ślicznie zilustrowaną. Te różne triki, sztuczki, które będziemy wykonywać. Bardzo ta gra pięknie wygląda. Jak się rozłożę na stole w ogóle, no to jest super, super. Prezencja jest bardzo fajna. Tych kart jest sporo, no ale to nie są oczywiście wszystkie, tam jeszcze niżej tych kart jest dużo więcej. Ja nie chcę wszystkiego otwierać, bo boję się, że sobie to wszystko pomieszam, a to faktycznie trzeba siąść do tej gry razem z instrukcją i sobie mm, posortować wszystko zgodnie z tym, jak napisane. Kryształki, tu mamy takie odłamki, które były z tego nowego dodatku, te zielone kości, które też mi się wydaje, że są z tego dodatku. Nie wiem, gdzieś go tu odłożyłem, ten dodatek. E, tak, dokładnie, kości magiczne, jakieś nowe kości tam były, których wcześniej nie było. To jest fajna w ogóle, taka kurde, taka, taka nieprzeźroczysta, ale taka, taka matowa. One mają nazwę swoją chyba, to jakieś takie Frosted Die, tak to się chyba zawsze nazywa fachowo. No ale fajne, fajne, bardzo fajne. No a tych kości jest już tutaj, o jest, cała masa. Nie pamiętam, czy one mają tu wejść, czy nie. Może nie. Dobra, na razie dajmy je z powrotem, może bo mówię. Siądę z tą instrukcją, rozpiską sobie wszystko fajnie e, posortuję. Pamiętam, że w tej poprzedniej edycji Trickeriona e, dobrze było wymyślone to wszystko, jakoś miało sens i ręce i nogi, tacki, tacka na e, zasoby, które zdobywamy do naszych sztuczek. To jest spoko, wykładamy sobie to wszystko gdzieś na stół i gramy. To było do Akademii Dalgarda, jeśli pamiętam, Game Trade robił te tacki. One są takie same jak w tej poprzedniej portalowej edycji, tak przynajmniej mi się wydaje. Mm.
A ten nowy dodatek nie dodaje aż tak wielu komponentów, żeby się gdzieś to miało wszystko nie pomieścić. Chociaż może to jest do tego dodatku nowego. A może nie? No chyba tak. To jest chyba do tego dodatku, Boże złoty, sztuki tajemne, bo patrząc po komponentach, że mamy znacznik wozu, który by pasował tutaj, magiczne odłamki gdzieś mamy, chociaż odłamki trzymamy gdzieś indziej, mamy przepowiednie, yy, widmo, golemy, karty. Może tak, może to jest do tego, patrząc po ikonie rozszerzenia, to by pasowało, że to jest do tego dodatku nowego. Eee, pudełeczka na komponenty graczy, cztery sztuki i tutaj mamy komponenty graczy, cztery sztuki. Tak to wszystko wygląda bardzo fajnie. Drewienka dla każdego gracza. To wszystko trzeba sobie, mówię, posortować, poukładać. Bardzo fajne wykonanie, no mówię, bardzo ładnie to wygląda. Tutaj jeszcze w tej wersji, gdzie mamy monety, mamy te drewniane znaczniki tych sztuczek, no to już w ogóle mamy takie wrażenie takiego premium. Ale jakość tego wszystkiego jest bardzo fajna. Zresztą Mindclash Games, wszystkie gry Mindclashów są po prostu ładne, no ładne, co by, co by nie powiedzieć. Zwłaszcza w tych edycjach takich bardziej deluxe, bo tam Voidfall w edycji sklepowej, no to było takie trochę, że wszystko walało się gdzieś tam, połowa komponentów się walała w woreczkach strunowych, ale w tych Galactic Boxach, no to faktycznie wszystko wyglądało już bardzo fajnie. To są komponenty do y, tego nowego dodatku. Bo to jakiś wóz, którym się ten mag porusza po mieście i tam możecie go odwiedzać i kupować jakieś rzeczy. No ale ja mówię sobie, to muszę przypomnieć. <laughs> Muszę przypomnieć w ogóle podstawowego Trickeriona. To jest problem tego wszystkiego, że tych gier jest tak dużo i wychodzi tak dużo, że kurczę, czasami no patrzy na swoją półkę i nagle dociera do niego, że nie wiem, dwa lata nie grał w ogóle w jakąś grę, którą gdzieś tam na przykład miał i, i tak szybko czas leci. No. Planszetki pomocników, które sobie dokładamy do naszych planszetek. Tutaj te różne komponenty do różnych tych dodatków, wszystkich po kolei karty, nie karty, już mówię. Ja pamiętam, że przy tym poprzednim Trickerionie też dużo czasu zajęło ogarnięcie tego wszystkiego. Woreczki, tych woreczków nie było. One chyba były w tych starych, starterowych wersjach Trickeriona, ale w tej portalowej poprzedniej nie było. I to mamy na monety, na te różne kryształki, nie kryształki, na te nowe kryształki, na te wypstrykane wszystkie znaczniki. Także no, trzymamy to sobie wszystko w tych woreczkach. A może tak było, że w poprzedniej edycji te coś tam się w tych woreczkach strunowych trzymało? Już kurde nie pamiętam. No ale woreczki są fajne, ładnie wykonane, dobrze wykonane, nic się tu nie pruje, nie ciągnie, takie no przyjemne bardzo w dotyku. No patrzcie, jak już mam tu burdel na stole, no muszę się zająć za wypstrykanie tego. Karty, karty teatrów, yy, które są z podstawy, które są z dodatków. Nie wiem, muszę wszystko posortować. Nie chcę tego wszystkiego teraz otwierać, bo sobie zrobię tu totalny yy, burdel po prostu.
Ale jak skończę robić ten unboxing, to sobie siądę z herbatką i kawką i sobie to wszystko pootwieram i posortuję. To jest takie przyjemne zajęcie. Ale pokażę Wam monety, bo ja monet nie miałem w poprzedniej edycji. Chyba nawet portal ich nie sprzedawał. Coś kojarzę, że w tej poprzedniej edycji tych monet chyba nie było w sklepie portalu. One chyba były tylko na stronie Mindclash Games. Chociaż Mindclash Games w ogóle wysyła rzeczy, jak się zamówi u nich ze swojego sklepu z Polski. Bo ich z tego co kojarzę chyba Pacman obsługuje, firma wysyłkowa, więc jak się tam u nich zamawia na stronie, to raz, że koszty wysyłki do Polski są bardzo małe, a dwa, że te rzeczy przychodzą po prostu migiem. I to mamy monetki. Bardzo ładne te monetki są. Ja, mi się one bardzo podobają i wyobrażam, że można sobie do różnych gier ich używać. Takich trochę euro, które się tam dzieją, powiedzmy, nie wiem, wiecie, pięćdziesiąt sto lat temu, takich w klimacie jakiś Brass, Birmingham czy ten Lancashire i tak dalej, bo są bardzo ładne. Ja mam dużo różnych monetek, ale takich najczęściej fantasy. No i potem nie do końca to pasi, jak mamy yy, taką grę typu Trickeriona, tam są na przykład monety z jakimś smokiem, a te są bardzo fajne i też uniwersalne. Chociaż ja już mam <laughs> dużo monet do różnych gier i zawsze sobie mówię, o, już więcej nie potrzebuję, bo już mam tyle monet, a potem pojawiają się jakieś kolejne monetki i sobie myślę, hmm, może jednak. Te są, ale są w ogóle bardzo ładnie wykonane. Ciężkie, ładnie wykonane, ładnie zdobione. Nie takie jakieś cieniutkie, badziewiaste monetki, bo czasem zdarzały się w grach, że niby metalowe, jak bierzemy do ręki, to trochę jak papier. No nie, te są takie ciężkie, bardzo fajne. I to są chyba nowe monety, te niebieskie. Chyba ich nie było, wydaje mi się wcześniej. Mamy cztery takie. Nie wiem, jak one tam mają wartość, nominał. I tak wygląda Trickerion. Ja też na moim kanale kiedyś nagrywałem unboxing tej poprzedniej edycji portalu polskiej, tej deluxe, czy kolekcjonerskiej, czy jak ona się nazywa, to sobie możecie porównać. Jeśli nigdy nie graliście w Trickeriona, no to ja bym Wam sugerował tą nową edycję, no bo ona faktycznie zawiera wszystko, wszystko, co do Trickeriona wyszło. Jeśli marzy Wam się Trickerion w wersji full, no to na ten moment to jest ta wersja full, ale jeśli już macie poprzednie edycję, to spokojnie sobie na stronie portalu możecie kupić, czy są dodatek, czy zestaw ulepszeń, gdzie jest dodatek, te monetki, czy coś tam. Monetki są osobno, te drewniane tokeny są osobno, matę neoprenową można kupić osobno, więc można sobie tą poprzednią edycję na spokojnie jakoś, że tak powiem, ulepszyć, żeby mieć to wszystko nowe, co tam Wam się zamarzy. Dajcie znać w komentarzu, czy graliście w Trickeriona, czy lubicie, czy Wam się ta gra podoba. Zachęcam jak zawsze do subskrypcji, polajkowania, do odwiedzenia mnie na social mediach. No i tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!